Cześć! dwunastego listopad przyjechałem z Warszawy do Strzelca Opolskiej. Jak tam nagrywa? Dalej zacina i tylko głos słychać? Powiedzcie mi z grupy A F C Ajax schodami do nieba na Messenger. Wasulo, zawsze osiągam swoje cele. Wiem, wiem, gdybyś tylko mówił do mnie jaśniej. Moja córko, kocham cię bardziej niż potrafisz zrozumieć. Wiem, że jesteś niesłychanie słaba. Wiem, że beze mnie jesteś całkowicie niewystarczająca, niezdolna się poruszyć. Nie zadręczaj się, będę cię nosił, jak ojciec nosiłby swoje kalekie dziecko. Będę czuwał nad tobą, dam ci to, co konieczne. Będę czuwał nad tym, aby wszystkie moje dzieła zostały spełnione. Przypomnij sobie, pociągnąłem cię, abyś stała się moim posłańcem. Nie pozwolę ci odejść, zanim nie wypełnisz swojej misji.